Blisko 1300 uczestników, 30 km do pokonania i atrakcyjne nagrody do wygrania. BICYKLOMANIA 2024. Hasło wydarzenia: ROMET, poczuj moc. Wszyscy wystartowali jak zawsze z Placu Solidarności w Dębicy.
Jak to mówią, ruch to zdrowie, trzeba się ruszać. Jak nie tak, to inaczej.
No super jest, a jak na początek to super. Zobaczymy, co będzie dalej.
I bardzo dobrze się czuję, a ta bicyklomania jeszcze mi w tym pomaga. Wszystkim życzę takich pomysłów, żeby rano wstać o 8:30 i pojechać trochę popedałować.
Spodobała mi się idea, zresztą lubię jeździć rowerem, podobnie jak moje dzieci, i stwierdziłem, że dlaczego mam nie skorzystać z tej okazji i tego nie robić. I będziemy się dobrze bawić, tak? Piątka z panią, pani chyba nam... O, i piąteczka, jej! Także bardzo się cieszymy z tej inicjatywy i mamy nadzieję, że będziemy mogli każdego roku jeździć.
Na wydarzenie zaprosili Miasto Dębica, Powiat Dębicki, Gmina Czarna, Gmina Dębica, Gmina Żyraków oraz firma ROMET. Organizatorzy złożyli kwiaty pod pomnikiem Jana Pawła II.
Ta idea po prostu tej bicyklomanii to na tym polegała, żeby po prostu ściągnąć tu całe rodziny. Żeby od dziecka do dorosłych, żeby się bawili wszyscy. Dziękuję tu wszystkim uczestnikom, bo jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, bo naprawdę niesamowicie. I frekwencja, i pogoda, wszystko się zgadza.
Mnóstwo ludzi, pełno dzieci, to też jest bardzo budujące. Fajne nagrody, fajny klimat. Dziękuję wszystkim organizatorom, dziękuję panu Wiesławowi Grzybowi, prezesowi firmy ROMET, dziękuję wszystkim kolegom samorządowcom, którzy włączyli się w organizację tego wydarzenia. Naprawdę ta współpraca była bardzo, bardzo fajna. No i cieszę się, że dojechaliśmy przede wszystkim bezpiecznie, w dobrych humorach, w dobrych nastrojach. No i pewnie już będziemy oczekiwać kolejnej edycji, tym razem 17 w przyszłym roku.
Gmina Dębica również współuczestniczy w tym i finansowo. Jak widać, bardzo wiele osób z gminy Dębica bierze w tym czynny udział, do czego zachęcam każdego roku. W zdrowym ciele, w zdrowy duch i to jest święto wszystkich, dla których sport, dla których taki rozwój fizyczny, a co za tym idzie spokój psychiczny jest bardzo ważny, także świetna inicjatywa.
Sport to zdrowie. Dzisiaj jest piękny dzień, fantastyczna pogoda. Mamy nadzieję, że cały peleton dotrze do Czarnej i przede wszystkim zyskamy na tym, jeżeli chodzi o promocję właśnie tego zdrowego sportu.
Rowery to jest sport powiatu dębickiego. Wszyscy jeżdżą na rowerach, dlatego takie imprezy tutaj mają się świetnie. Bardzo duże zainteresowanie jest i mamy nadzieję, że ta turystyka rowerowa będzie jeszcze, jeszcze większa, jeszcze lepsza i jeszcze bardziej aktywna.
Postój zorganizowano w Czarnej. Po chwili odpoczynku w Miasteczku Ruchu Drogowego wszyscy ruszyli na Stadion Miejski w Dębicy. Na mecie czekał już do wygrania rower elektryczny ROMET oraz inne ciekawe atrakcje.
Jestem mile zaskoczony, bo nigdy nic nie wygrałem.
Także no, rower super, miła niespodzianka za ten trud, ale to dla tych wszystkich, którzy tutaj z nami jechali. No, los szczęścia, no i się udało. Także wszystkich zachęcam do udziału, bo warto, jak widzicie, za rok zapraszam również do udziału w Bicyklomanii.
Bardzo super, miło, sympatycznie, rodzinnie.
Bardzo fajnie.
Bardzo się podobało, było fajnie, fajne górki.
Bardzo było fajnie. A pierwszy raz byłem.
Bardzo fajna trasa.
Brałem udział w poprzednich bicyklomaniach. Dzisiaj był teren taki równy.
Bardzo mi się podobało, trasa super, wszyscy daliśmy radę i do przyszłego roku.
Dobrze, wszystko ok, udało się. Daleko, ale troszkę żeśmy trenowali i udało się do przodu.
Fajnie było. Fajnie.
Kolejna nasza edycja, bo już braliśmy 2 lata temu i rok temu udział.
Wspólnie, rodzinnie.
Jesteśmy tu ze znajomymi, ogólnie jesteśmy Dębickiej Geparty, więc część pojechała na biegi, a my tutaj na miejscu.
Bardzo fajnie, trasa taka w sam raz, na taki upał to wystarczy. Jechało się bardzo fajnie, nie było wiatru, bez żadnych wypadków, ekscesów. Wszystko przebiegło super.
Było naprawdę świetnie, 35 kilometrów, ale taka fajna trasa. Przez lasy było bardzo ładnie.
Wszystko w porządku, wydaje mi się, że zostało to bardzo dobrze zorganizowane. Frekwencja dopisała, to najważniejsze, pogoda też, także wszystko na plus.
Myślę, że takie akcje są potrzebne, ponieważ one promują aktywność fizyczną. Niedawno jeszcze młodzież uczyła się w szkole, siedziała przy stolikach, siedziała po prostu w salach lekcyjnych, a teraz mogła wyjść na świeże powietrze i ta aktywność jest bardzo potrzebna po to, żeby dbać o zdrowie. Po drugie, myślę, że taka akcja jak dzisiaj, ta bicyklomania, ona bardzo integruje mieszkańców Dębicy.
Z mojej strony, strony prowadzącego, to emocje są naprawdę sięgające zenitu. Było to widać podczas pokazu Łukasza Kowala. Podczas losowania jak zwykle było straszliwie gorąco. Ludzie się zacieśnili, oczekiwali z tymi numerami, także te emocje naprawdę sięgały zenitu. I też energia, z jaką wjechali po wszystkim tutaj na metę, na stadion, była naprawdę niezwykła.
Była to już 16. edycja Bicyklomanii. Najmłodszy uczestnik, jaki wziął udział w rajdzie, urodził się w 2023 roku, a najstarszy miał 79 lat.